Czy
Gotowie.
Ja się trzymam.
Byli druidzi.
O czym teraz mówicie?
Tutaj druidzi to są...
Druidzi byli.
A co ja mam na to patrzeć?
Tu są babcia z siedemdziesiątego roku.
Kierunek zwiedzania. Gdzie jest? To jest ten krąg?
Pierwszy.
Ale i co tu się działo?
To jest tu, na, na to mamy teraz patrzeć?
To nie wolno chyba wchodzić.
Nie wolno wchodzić.
Na, tu na to mamy patrzeć? A co tu teraz jest?
Ale ścieżka była, ktoś tutaj.
Ktoś wydeptał.
I zagrodzili, zagrodzili.
Mhm.
Ktoś wydeptał.
Ale bo o co chodzi z tym z kręgiem?
Może, mam nadzieję.
No Kuba.
Tu zapadł się kościół.
O, patrzcie, spalone ludzkie kości.
Oczko zawrócone.
Czaszka.
Pokutującą damę, o Jezu.
I teraz robimy oczko wodne.
Patrz, już poszedł, już poszedł. Chodź na kulturę.
Tam spalono ludzi.
Ale
Tam
O Boże, jeszcze
zimno.
chyba gaszono.
damę, o Jezu.
Znaczy gaszono ludzi w tym oczku.
Pojękuję.
I że kościół to się zapadł, no.
No a tu się kościół zapadł.
A w którym miejscu nie wiadomo.
Tu, w tej wodzie.
Gdzie ta woda?
No tak, a on ma, on gadał, że...
Tu kościół.
Kierunek wschodu słońca dwudziestego pierwszego grudnia ubiegłego roku.
To tu jest drugi?
Tucholski Stonehenge.
Na wynos wziąć w termosie.
Krąg drugi na linii wschodu słońca dwudziestego pierwszego grudnia.
A to gdzie ten krąg jest?
A to w nocy by się fajnie zwiedzało.
Tu nie widzisz, Ala? To idź zobacz.
Z latarkami.
No tu nie można wchodzić ze ścieżek, pisze.
O, wtedy bym się bała.
Nie można wchodzić i niszczyć porostów.
A tu jechał nawet traktor.
Kiedyś.
Nie, tu w nocy nie wpuszczają w ogóle, bo nikt nie wychodzi stąd.
Nie? Aha, zamknięte.
Żywy.
Co, wciągają, zapadam.
O!
O, to byłoby super tak
No.
Ale jakby sobie zrobić tu biwak w nocy, w lesie byście się...
zwiedzać.
Można ostatni w życiu.
<laughs>
I sobie nagramy film, Kuba ma taką kamerą i też będziemy gonić jedni drugich.
Tak jak ten Blair Witch Project, nie? Wy oglądałyście to?
No właśnie.
No, taki sam. Zbadamy, co tu się dzieje.
Zobaczcie, normalnie spaleni ludzie.
Kurhany. A zobacz, to tu jest takie dwa metry pod ziemią.
Mhm.
No, tak, tak, to odkopywali, sprawdzali. Tu wielu profesorów zrobiło, <laughs> wiesz. A które to
Siadać. Tam było napisane.
Nie wolno.
No tak.
Nie.
No, że można jedną sosnę zahodować i jałowca na środku.
I że tak. I pokaż przez szkiełko.
A ciekawe, czemu sosna pojedyncza drzewa.
To gówno nie, to lepsze. To
To ja mam powiększanie lepsze.
Jak będziemy do lasu, będzie
Za mało wypiłaś.
Zobacz, naprawdę są, zobacz,
Dookoła kółka biegniemy.
Słuchaj, stamtąd, tam wschodzi słońce dwudziestego pierwszego grudnia. A tam wschodzi słońce dwudziestego pierwszego czerwca. Szok normalnie. Pokażę sobie.
By wywieźli, jakby nie było rezerwatu.
Ale jeden próbował, to mu zginął.
No, no. To tak albo nie.
Tu jest ścieżka,
A jak jest tak, chcecie?
Tam wschodzi słońce dwudziestego pierwszego grudnia,
I u mnie w prawo, nie, ja tu
A skąd wiesz, gdzie w prawo?
a gdzie dwudziestego pierwszego czerwca pokażemy za chwilę.
To dlatego mi tak łeb rypie od rana, no nie wiadomo.
Jak cię rypnie, to zobaczysz dopiero.
Ty, Łukasz, Boże, Kuba, ty co ty masz na bucie? Jakiegoś porosta masz.
Gdzie mam porosta? Rośnie mi coś, widzisz.
Krzak ci się przyporastał. Masakra.
A później tylko kamerę znajdą ostatnio.
No. Leje wszystko.
A babcia jak do kościoła z tą toryszką.
Jak mała uminka.
Mama Muminka babcia. A to jest babcia miejsce święte tutaj.
Dla
Dla Gotów.
Ale to chcę zobaczyć ten woda. No.
Tu akurat, patrzcie, tam jest jasno.
O tu jeszcze chodź.
Chodź, babcia, babcia była kierunki, już chodź. Babcia malutki u siebie. Kuba!
Potem.
Piąty to jest największy na tym rysunku.
Co największe? Aha, no.
A jak można poznać nazwę zwierzaka
Czyli czekaj. No to już jak. Skąd, skąd my, Kuba, staliśmy?
No jak będziemy jak teraz w tą stronę szli, no.
Znaczy mocno z tego, nie?
Ale masz tutaj napisane, że cmentarzysko odrzańskie jest unikalnym obiektem archeologicznym i przyrodniczym w skali europejskiej.
Słabo, to chyba mało.
Czyli gitara.
Nie, jest to naprawdę jest to rzadko.
Nie no, my nie wątpimy w wiarygodność tego miejsca.
No.
To powiedziałam tę energię zaczerpnąć.
Patrz, to się tak zachowało, wiesz.
Ja ci powiem, że zaczerpnę, bo muszę tak to
Tak się zachowało. A patrz,
Myśleli, że ten...
Zrobię na tym kręgu wam.
Jak Złomski? Hania, czy myśmy tą czarną wodą nie, nie zmywali Złomskim tam wtedy?
Teraz stoją i te może
Nikt nie powiedział dla jasności, nikt nie powiedział, że to jest dobra energia, nie?
No ja pytałam cały czas.
Nie, nikt, tak ci nikt nie powiedział.
Nie, nie, na pewno tu jest energia.
Babcia, coś starszego od ciebie i nie ma energii.
Za mocno może. To weź tak, żeby to wszystko się rozeszło.
Wystartowało modły pogańskie do słońca czy czegoś. Nie, nie, o w tych kurhanach.
O, tu mały krążek. Mniejsza figura tu, mały krążek.
To jest krąg dziewiąty.
To jest dziewiąty? Ale wszędzie są te porosty. Zobaczcie, jakie są.
Wszędzie, no.
Tak,
I teraz na tył
Aha,
no to, to dobrze wtedy. No tak kawałek to przyjeżdża, no to jest
No,
prosto, prosto.
No, to znaczy jeszcze sobie strasznie
No. No Mateusz też mówił, że tam
Następnie był w głąb.
Do
Chcę wam jedno powiedzieć, nie?
Gdzie to
Wartość wykazały to.